Po rozmowach moich dzisiejszych z paniami, które wczoraj były u swoich mężów, zanim jeszcze ich zabrano, do, przeniesiono do innych zakładów karnych. Panie zwróciły się do mnie o uwolnienie. Ja wczoraj na swojej konferencji prasowej, jeszcze zanim otrzymałem informację, że także pan poseł minister Maciej Wąsik podjął strajk głodowy, mówiłem, że uczynię wszystko, co z mojej strony, że podejmę wszelkie starania, żeby, żeby zwrócić wolność panom jak najszybciej, żeby byli wolnymi ludźmi, a nie więźniami politycznymi w wolnej Rzeczypospolitej, bo to urąga jej godności i to urąga także naszej międzynarodowej pozycji, aby znowu po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce byli więźniowie polityczni. W związku z powyższym zdecydowałem się na prośbę pań, że wszczynam postępowanie ułaskawieniowe. Chcę, żeby to postępowanie zostało przeprowadzone absolutnie według wszystkich standardów konstytucyjnych i ustawowych, zgodnie z przepisami konstytucji, także zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego, które uzupełniają zapisy konstytucyjne. Jest to, ułask- jest to procedura, która zostaje wszczęta w trybie prezydenckim. To oznacza, że pierwsze kroki, ten, ta moja decyzja kieruje do prokuratora generalnego, albowiem prokurator generalny musi się odnieść. Taka jest procedura. Wniosek zatem ułaskawieniowy wędruje w tej chwili do prokuratora generalnego. Jest taka możliwość przewidziana w artykule pięćset sześćdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Karnego, aby prokurator generalny zawiesił wykonywanie kary, aby prokurator generalny, krótko mówiąc, zwolnił na czas trwania postępowania ułaskawieniowego osoby osadzone. O to wnioskuję także do prokuratora generalnego expressis verbis, aby panowie zostali w natychmiastowym trybie przez prokuratora generalnego, bo jest to tylko i wyłącznie w tym momencie jego decyzja. Ma pełne pole ku takiej decyzji. Aby zostali przez, natychmiast przez niego zwolnieni, co wierzę w to głęboko, oczywiście zakończy problem ich z jednej strony osadzenia w więzieniu w tej chwili, a z drugiej strony ich strajku głodowego. Wierzę w to, że uspokoi także niepokoje, które pojawiły się w naszym kraju, które dla bezpieczeństwa naszego państwa, w tej sytuacji, w jakiej dzisiaj znajduje się Polska, kiedy za naszą wschodnią granicą mamy wojnę, kiedy jest tak wiele niepokojów, Wiem, jak ogromną obawę wzbudzają dużej części naszego społeczeństwa. W ciągu ostatnich dni miałem cały szereg takich sygnałów z różnymi trwożnymi pytaniami ze strony po prostu zwykłych ludzi. Co dalej, panie prezydencie? Trzeba tą sytuację uspokoić. Jeszcze raz apeluję do wszystkich o spokój, także do tych, którzy będą uczestniczyli w manifestacjach, domagając się uwolnienia więźniów politycznych, domagając się prawdziwej demokracji w Polsce, domagając się przestrzegania konstytucji i ustaw. Apeluję do nich o spokój. Nie może być w naszej ojczyźnie takich niepokojów i mam osobiste poczucie jako prezydent Rzeczypospolitej, że muszę czynić wszystko, aby eskalacji tych zdarzeń zapobiec. Stąd podjąłem taką decyzję, jaką podjąłem. Stąd decyzja o wszczęciu postępowania ułaskawieniowego. Stąd mój wniosek skierowany do prokuratora generalnego. Mam nadzieję, że pan prokurator Bodnar, który chce przypomnieć opinii publicznej, do niedawna był jeszcze rzecznikiem praw obywatelskich, pochyli się nad tym wnioskiem szybko i podejmie decyzję zgodną z interesem Rzeczypospolitej Polskiej, najlepiej pojętym. Dziękuję bardzo. Tyle mam Państwu w tej chwili do powiedzenia.